Cześć, z tej strony Mariusz Jakubowski. Część z Was pewnie kojarzy mnie z 9. sezonu programu Top Model, ale dzisiaj jestem na planie zdjęciowym, trochę innym. Dzisiaj będę w innej roli, dzisiaj będę aktorem. Jest mi niezmiernie miło, bo zostałem potraktowany jako część ekipy Kontroli, dlatego zostały zadane mi pytania takie jak wszystkim pozostałym, także zapraszam Was na szybkie Q&A. W dzieciństwie chciałem zostać komandosem. Najbardziej tęsknię za pewnymi zapachami dzieciństwa, które są niepowtarzalne już dziś. Moim największym marzeniem jest, żeby latać, tak ogólnie mówiąc. To nie jest marzenie przygotowane pod tę okazję. Naprawdę moim marzeniem jest latać. Moją pierwszą wypłatę wydałem na kolację, na kilka dobrych serów i wino. Wtedy wydawało mi się, że to jest niesamowity w ogóle wydatek, ale kolacja była bardzo sympatyczna. Przez ostatni rok wszystko robiłem po raz pierwszy, można powiedzieć, dzisiaj też aktorem będę po raz pierwszy. W sensie, mając 16 lat, jakbym spotkał siebie teraz, no zbiłbym sobie piątkę. Naprawdę dobra robota za te wszystkie doświadczenia. Zawsze sprawia mi radość dobre jedzenie, moi znajomi sprawiają mi radość i zawsze sprawia mi radość głupoty, wygłupy, po prostu głupie teksty z moimi znajomymi. To jest zawsze warte. <laughs> Gdy nikt nie patrzy, to na przykład śpiewam, a nie jestem zbyt dobrym śpiewakiem. Każdy w życiu powinien choć raz spróbować czegoś ekstremalnego. Mówię bardzo ogólnie. Jakiegoś spektrum, po prostu czegoś, co wykracza poza spektrum tego, co znamy. Uwaga, wyjść poza swoją strefę komfortu. Nie lubię tego określenia, ale tego każdy powinien spróbować. Każdy mężczyzna, co powtarzam i tego chcę nauczyć swoje dzieci, powinien pamiętać o tym, żeby mieć czyste buty i samochód, ale nie jest to najważniejsza wartość. Każdy mężczyzna powinien pamiętać o tym, żeby być dżentelmenem. Tak, myślę, że tak mogę to zostawić. Myślę, że największym wyzwaniem aktora są jakieś ciężkie, skrajne emocje.
Na jeden dzień, jakbym miał przejąć nad czymś kontrolę, to przejąłbym kontrolę nad, nie wiem, grawitacją, lataniem, skrzydłami, o to mi chodzi. W życiu czasami kieruję się sercem, czasami rozumem i obie decyzje przynoszą czasem coś dobrego, czasem coś złego. Miłość wszystko zwycięża. Dobra, będę takim romantykiem. Myślę, że tak. Według mnie miłość jest dużą troską i chyba tego nauczyłem się od swojego taty i tego nauczyłem się od swojego dziadka jako mężczyzna, że to jest dużo takiej troski dla drugiej osoby. W moim życiu poza kontrolą jest bardzo dużo rzeczy i bardzo mnie to irytuje, bo niestety mam taki charakter, że chciałbym, żeby wszystko było pod kontrolą. Na pewno poza kontrolą są inni ludzie i to, jak bardzo się starają albo jak bardzo się nie starają, nad tym często się ubolewa i ja też nad tym ubolewam i czas jest poza moją kontrolą. Według mnie najciekawsze w serialu Kontrola jest bardzo mocna chemia i nie taka przeaktorzona, nie jakaś taka, że ciężko się to ogląda, tam jest bardzo fajna emocja, taka wręcz bym powiedział czysta, surowa, co dla mnie jako widza, ale osoby, która się do końca na tym nie zna, jest bardzo fajne w oglądaniu. Już czerwonym nochalem z wietrznego lotniska serdecznie zapraszam Was do oglądania trzeciego sezonu serialu Kontrola w Playerze.